W sieci pojawiło się nagranie ukazujące sędzię Edytę Dudę podczas pracy. Przesłuchanie rodem z Alei Szucha, gdzie albo zeznajesz pod z góry ustaloną tezę, albo udowadnia ci się, że to, co mówisz, kompletnie nic nie znaczy.
Wysoki sądzie.
Proszę słuchać teraz, co ja mówię.
Bla, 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 bla.
Witam Was na samym początku apel do autora nagrania, by upublicznił całość, chociaż z drugiej strony minuta darcia japy <laughs> i uporczywe ignorowanie zeznań powinno nam wystarczyć.
Wysoki sądzie.
Proszę słuchać teraz, co ja mówię. Gdzie sąd chce wiedzieć, jaki był tok pańskiego postępowania. Pytam, dlaczego pan nie poddał się kontroli, tylko do innych ludzi podszedł, mówiąc, że napadła pana policja. Proszę to sądowi wyjaśnić.
Dlaczego?
Dotąd sędzia Duda wydawała mi się empatyczną i wyrozumiałą kobietą. Z tego co kojarzę, uniewinniła lokalnego watażkę z PSL-u, który wygrażał sąsiadom śmiercią. <laughs> Tak więc co nam tak zdenerwowało panią Edytę, prawda? Otóż w papierach stoi, że oskarżony miał potraktować milicyjną kontrolę jako napad, więc zachowanie mocno niestandardowe. No i wydaje się, że to właśnie tutaj jest problem. Chociaż jeżeli skupić się tylko na tym minutowym fragmencie, no to głównym problemem jest Edyta w todze.
Pan nie poddał się kontroli, tylko do innych ludzi podszedł, mówiąc, że napadła pana policja. Proszę to sądowi wyjaśnić.
Chłop zaczyna tłumaczyć kontekst, a Edyta w todze mu przerywa.
Wysoki sądzie, nim dojechał ten samochód, no to
Proszę odpowiedzieć na moje pytanie.
Ale żeby być uczciwym, pytanie dotyczyło kontroli, a nie sytuacji, zanim zjawili się milicjanci. Tak więc ja do tego momentu byłem skłonny bronić panią Edytę, ponieważ możemy sobie wyobrazić, że pytanie zostało zadane kilka razy, odpowiedź nie została udzielona, no i kobieta się uruchomiła. Tak czy owak, nie wiemy, od jakiego czasu Wysokiemu Sądowi zaczęło się gotować pod kopułką, jednak w tym fragmencie wszystko wykipiało.
Nie to, co pan chce powiedzieć.
poddałem się. Wysoki
Chłop w końcu wydukał, że się kontroli poddał. Owszem, było to chaotyczne, było to rwane, ale ja tą formę wypowiedzi rozumiem ze względu na nerwy. Oczywiście nerwy po stronie oskarżonego, bo jeżeli jesteś w robocie, to nie masz prawa się denerwować, a jeżeli jesteś sędzią, to takie zachowanie cię dyskwalifikuje.
Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście.
No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
Abstrahując od formy wypowiedzi, że to było wydukane, to mimo wszystko zeznanie powinno być satysfakcjonujące. Jeszcze raz, na postawione pytanie
Pytam, dlaczego pan nie poddał się kontroli?
chłop odpowiedział, że się poddał.
Nie to, co pan chce powiedzieć.
Poddałem się. Wysoki.
Zostanie to powtórzone i to dwa razy. Owszem, zeznanie może zostać podważone, obalone. W tym celu są wzywani świadkowie, a zapewne byli bądź powinni być wezwani milicjanci. Tyle, że jeżeli świadek bądź oskarżony na pytanie z tezą odpowiada przecząco, to nie ma sensu w tym momencie ponawiać pytania, na które otrzymało się odpowiedź, tylko przystąpić do potwierdzenia bądź obalenia tezy. Drążenie przez sędzię Edytę jest nieprofesjonalne i nie ma sensu. Padła odpowiedź na zadane pytanie. Dlaczego nie poddał się pan kontroli? Poddałem się kontroli. Czego nie rozumiem?
Nie to, co pan chce powiedzieć w tej chwili.
Poddałem się. Wysoki sądzie, ale się poddałem kontroli.
<laughs> To nie jest tak, że to sobie pani Edycie odpowiesz, że kontroli się poddałeś, skoro ta pyta się, dlaczego nie poddałeś się kontroli. Więc uśmiechnij się, wysłuchaj pouczenia i albo zamilcz, albo odpowiedz, dlaczego kontroli się nie poddałeś. Nie bądź obstrukcjonistą, wymyśl coś.
Sądzie, ale się poddałem kontroli.
W tej chwili ma pan prawo nie odpowiadać na pytania, o czym w tej chwili pana pouczam. Jeżeli pan z tego prawa nie rezygnuje, pytam, dlaczego sąd się pana pyta.
Pytam, dlaczego sąd się pana pyta. I w gruncie rzeczy to jest kluczowe pytanie, tyle że my je powinniśmy zadać.
Pytam, dlaczego sąd się pana pyta.
To chyba wysoki sąd powinien wiedzieć, dlaczego się pyta. Poza tym to my się pytamy, dlaczego sąd się pyta, skoro dostał odpowiedź na pytanie. No Edyta, ogarnij się. Padła co najmniej jedna odpowiedź na pytanie, strzępek informacji, co najmniej chłop poddał się kontroli. Nie mówię, że tak było, tak zeznał. Jedziemy dalej.
Dlaczego sąd się pana pyta, dlaczego nie poddał się pan kontroli, tylko zawiadomił pan obcych ludzi cywilnych, że został napadnięty przez policję. Słucham pana.
Już byłem po kontroli i powiadomiłem tych.
Po raz kolejny pada odpowiedź, na którą pani Edyta w końcu powinna zareagować.
Już byłem po kontroli i powiadomiłem tych.
Pytam, dlaczego pan nie poddał się kontroli?
Już byłem po kontroli i powiadomiłem tych ludzi.
Pytam, dlaczego?
Dość.
Po tym, co tutaj usłyszeliśmy, oczywiście mając z tyłu głowy, że to tylko minutowy fragment, można odnieść wrażenie, że to pytanie było takie kurtuazyjne, <laughs> a jeżeli oskarżony ośmielił się mieć własną wersję wydarzeń, no to <laughs> zaprotokołowano, że chłop nie powiedział nic.
Słucham pana.
Już byłem po kontroli i powiadomiłem tych ludzi.
Na wielokrotne pytania sądu.
Już byłem po kontroli alkomata.
Dlaczego? Proszę nie przerywać w tej chwili. Mówi pan wtedy, kiedy zostaje panu udzielony głos. Na wielokrotne pytania sądu, dlaczego obwiniony nie poddał się kontroli, tylko obcych ludzi cywilnych zawiadomił o napaści przez policję, obwiniony nie odpowiada na pytania.
Tak więc albo pani Edyta miała słaby dzień w pracy, co się odbiło na klienteli, albo to są nowe, bodnarowskie, niezawisłe standardy pracy. Dlatego też nie bez kozery apelowałem o całość nagrania, ponieważ opis filmu zamieszczony przez oskarżonego, czy może już skazanego, wskazuje, że tam na miejscu była kłótnia z milicją, kłótnia, która mogła wymknąć się spod kontroli. Otóż do zdarzenia doszło na drodze krajowej 39, a dokładnie obok drogi w Smarchowicach Wielkich na ulicy Namysłowskiej, na gruncie Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, czyli ulicy, która jest takim klepiskiem między polami. Sędzia mimo to skazała mojego ojca, twierdząc, że policja ma prawo prowadzić kontrole drogowe nawet na terenie prywatnym, co po prostu szokuje. I oczywiście sprawdziłem przepisy, no i okazuje się, że istnieje haczyk, który umożliwia kontrolę praktycznie wszędzie. Z artykułu 129 ustawy Prawo o ruchu drogowym wynika, że policja może kontrolować ruch drogowy na drogach publicznych, w strefach zamieszkania i w strefach ruchu. Natomiast kontrola na terenach prywatnych, np. podwórko, plac, pole, jest dopuszczalna, chociaż w szczególnych przypadkach. Wynika to z zasad ogólnych kompetencji policji i możliwości ścigania wykroczeń oraz przestępstw. Artykuł 129 ustęp 2 punkt 3. Policjant jest uprawniony do uniemożliwienia kierowania pojazdem osobie będącej w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego. Policjant może sprawdzić stan trzeźwości lub obecność środków odurzających u kierowcy.
Czyli wystarczy jeden patent. Chęć bądź potrzeba przebadania kogoś alkomatem. I w ten sprytny sposób mamy standardową kontrolę plus bonus w postaci dmuchania w balonik, a oskarżony, skazany przyznaje, iż w balonik dmuchał.
Już byłem po kontroli alkomata.
Tak więc histeryczne, <laughs> apodyktyczne występy pani Edyty to jedno, ale scena przy zatrzymaniu i opowiadanie, że milicja napadła, dopełnia całości dramatu, a posiedzenia powinny być streamowane, przynajmniej te części niejawne, przynajmniej do puchy, ponieważ ewentualna możliwość odtworzenia przebiegu procesu powinna wpływać trzeźwiąco na co niektóre indywidua w togach. Tymczasem, jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.